Z tej strony Mr. <clears throat> Ale przepraszam was za to, cześć, z tej strony Mr. Wesoł, witajcie w kolejnym odcinku z Case Clickera. Przepraszam was, że ostatnio na moim kanale jest taka mała aktywność, ale no, szkoła się zaczęła, ferie się skończyły, więc wiecie, wrócę po 14 do domu, trzeba zrobić lekcję, zjeść, wyjść z psem i tak dalej. Trochę mi się nie chce, nie jestem sam w domu, więc tak i swobody nie mam. No i ale teraz będzie weekend, to postaram się nagrać coś więcej. I w dzisiejszym odcinku pootwieramy sobie trochę case'ów. Jakieś kontrakty może porobimy i spróbujemy na jackpota pod koniec zagrać jakiegoś. <clears throat> Przepraszam, nie wiem czemu jakąś chrypkę mam. Delikatną. Nie wiem od czego wcześniej nie miałem. Pootwieramy sobie kilka skrzyń i ten film tak z 10 minut, chociaż żeby trwał się postaram. Mam nadzieję, że w międzyczasie mama do domu nie wróci. Kurde, wulkan mi przeleciał, no to już jest chamstwo, tak blisko, a tak daleko. Nie wierzę w tą grę. Jak na razie same gówno, ale otwieram te skrzynki, żebym mógł sobie wyższą rangę potem odblokować. Bo chcę do Lema sobie zupgrade'ować. <clears throat> Pierwszy fioletowy skin. Kosa! Jest! Karambit Boreal Forest Warden. Co to z jakiej skrzynki to wydropiło? To nie... Chyba... Od kiedy z Huntsmana dropi karambit? To była jakaś inna, nie wiem. Nie zwróciłem uwagi. Ale jest! Moja trzecia kosa, która mi wypadła w tej grze. I to... Z czego jedna mi wypadła raz w szkole, tam za 300 dolców, ale ją przegrałem na jackpocie, bo mi się powaliło. Nie zrozumiałem no tego puli, że myślałem, że to item łącznie taka kwota, a to jest, że jeden item do takiej kwoty tam jest. No i tam wszystko przegrałem. Przegrałem tą kosę. I potem właśnie jakoś się tam wzbogaciłem gunwami na jackpocie, wykorzystując glitch, który już jest zupdate'owany niestety. No i potem wydropiła mi ta kosa na odcinku i teraz kolejny odcinek i kolejna kosa. Wow. Teraz będzie mak. <coughs> W ogóle piszcie, jakie gry chcecie w komentarzach. Jak chcecie, to możecie pisać różne gry i ja potem zrobię jakąś ankietę z tego czy coś i zależnie ile będzie głosów, to tę serię zrobię. Kurde, awka była, a grot to mi dropło. Mam fajną gierkę Robbery Bob. Znaczy chyba fajną, bo nie wiem, bo ją pobrałem, ale jeszcze w nią nie grałem, ale z tego, co gdzieś ją widziałem, to wydawała mi się w miarę fajna, więc jak mi się spodoba, może z niej zrobię serię, jak będziecie chcieli. I ze Stickman Dismount mogę zrobić serię. Wprawdzie tam już trochę mam odblokowane i w ogóle, no ale to nie jest taka seria, żeby ją od początku do końca ciągnąć, bo to by było zbyt nudne. No i prawie mi telefon wypadł. <clears throat> Phoenix Case, Mac 10. W razie możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli, to będę mógł wam wysłać. Zaraz wam pokażę, co mam w EQ. Tam wszystko, co tam mam, mogę wam wysłać, bo po prostu potem będę wczytywał save'a, jak wam powysyłam. I wszyscy się będą cieszyć i kosa kolejna mi przeleciała, dropi mi Mac. Ciekawe, czy tu się da robić kontrakt na Oriona. Raczej na pewno się da, ale może potem spróbujemy. Jest Auk Chameleon. 1 euro i Tek Izak 58 centów. Jeszcze kilka skrzynek tylko tworzymy i robimy coś innego. Kurde, kosa kolejna prawie. No bo otwieranie skrzynek jakieś super ciekawe nie jest moim zdaniem. Was to pewnie też jakoś super nie ciekawi. No ale coś tam nagrać trzeba, co nie? Przepraszam, że jakoś tak dziwnie mogę brzmieć, ale no nie wiem, coś mamy na gardle, chyba że po prostu nos mi się zatkał i przez to może. Poczekajcie chwilę, idę wysmarkać nos, zaraz wrócę. Kosa! Kurde. Już jestem, przepraszam was za to, że musieliście chwilę czekać. Phoenix Case.
Dobra, otworzymy jeszcze jednego Phoenix Case'a i porobimy coś innego. Przepraszam. Albo jeszcze kilka otworzymy skrzynek, bo co chwilę obok kosy mi się zatrzymuje. P200 Muertus. Spoczko. Kurde, znowu blisko kosa było. Tak pootwieramy, żeby po 13 tych skrzynek było czy coś i jakieś kontrakty. Potem jackpot. No i spadło. Spadło mi od etui od telefonu. Więc przepraszam was za ten hałas w tle. Dobra, ostatnia skrzyneczka, może otworzymy je z jednego kobla i... No. To jest moje Q, jak chcecie coś, to piszcie, to ja wam to po prostu wyślę. Trochę już mi się tego nazbierało. No i tutaj dużo ogólnie jakichś tam tańszych kos mam. Otwórzmy sobie... Dobra. Kobla sobie otworzymy, o co tam, na bogato. No od razu jakiś achievement się zrobił. Stój! Suwenir Deagle. No się zwróciło, więc nie najgorzej i od razu misję zrobiliśmy. Teraz mam 3000 razy kliknąć. No.